Ja, Adam Szustak, ja nowa langusta, ja nowa cała dzisiaj, w sensie ja dusza nowa, yy, zamierzam na nowo zacząć walczyć o siebie i starać się i się nawracać i szukać bliskości Pana Boga i się odchudzać i w ogóle wszystkie inne rzeczy.
Cześć! Dzień dobry. Dzisiejszy materiał będzie odpowiedzią na film, który niedawno ukazał się na kanale Langusta na Palmie, który prowadzi ojciec Adam Szustak. Tym osobom, które ojca Adama jakimś sposobem nie znają, to pozwolę sobie go szybko przedstawić. Jest to dominikanin, który w internecie, między innymi na YouTubie, głosi Słowo Boże. Opowiada o Bogu, opowiada o rozwoju duchowym, odpowiada na wiele pytań, które trapią zarówno osoby młode, jak i osoby dojrzałe. Jest to taka osoba, która zdecydowanie łączy, a nie dzieli. I naprawdę, jeśli macie takie poczucie, że nigdy nie słyszeliście dobrego kazania, które jest skierowane do Was, które faktycznie Wam coś daje, to koniecznie wejdźcie na kanał ojca Adama, bo na pewno znajdziecie tam jakieś treści dla siebie, bo jest tam ich masa. Treści, które są u ojca Adama na kanale, na pewnym etapie mojego życia w zasadzie pomogły mi podjąć bardzo, bardzo ważne decyzje życiowe, które wpłynęły na to, jak teraz funkcjonuję, więc z pełną odpowiedzialnością mogę stwierdzić, że ojciec Adam pośrednio, bo nawet o tym nie wie, odmienił moje życie. Tak się składa, że ojciec Adam na swoim kanale niedawno rozpoczął nową serię, która się nazywa
Mocno stronniczy.
Stronniczy.
I w drugim odcinku wraz z ojcem Tomaszem Nowakiem poruszają temat bycia grubym i temat otyłości.
Że można być grubym i może być dobrze.
Jest to taki dość luźny materiał, gdzie obaj panowie sobie siedzą i rozmawiają, dzielą się zarówno jakimiś statystykami, jak i swoimi doświadczeniami w kontekście walki z nadwagą, walką z niepotrzebnymi kilogramami.
Weszliśmy na dietę, czy ja wszedłem na dietę.
Bo jestem od zawsze.
A jako że temat kształtowania sylwetki, ale przede wszystkim temat budowania sprawnego, zwinnego i przede wszystkim zdrowego ciała jest mi bardzo, bardzo bliski, postanowiłem wtrącić swoje trzy grosze w tą rozmowę, bo jakby temat był ukazany tak bardzo luźno, że mam wrażenie, że niektórzy widzowie mogliby chcieć dostać nieco więcej precyzyjnych informacji. Stąd moja odpowiedź, więc zapraszam. Ten materiał będzie podzielony na dwie części. W pierwszej y, odniosę się do pewnych danych statystycznych lub takich ogólnych informacji związanych z otyłością i nadwagą. Postaram się tutaj wtrącić swoje trzy grosze. Zaś w drugiej części, myślę, że tej bardziej interesującej, y, odniosę się już bezpośrednio do tych doświadczeń, o których ojciec Adam i ojciec Tomasz Nowak opowiadają, no jakby o swojej całej drodze, o walkę o lepszą sylwetkę, o lepszy wygląd i o lepsze samopoczucie.
Weszliśmy na dietę, czy ja wszedłem na dietę.
Bo jestem od zawsze.
Mam nadzieję, że oni na tym skorzystają, jeśli jakimś cudem obejrzą ten materiał, a nawet jeśli go nie obejrzą, to myślę, że zarówno jeśli chodzi o moją widownię, jak i o widownię kanału Langusta na Palmie znajdzie się sporo osób, które na tych wskazówkach skorzysta. Nie przedłużając, zaczynamy, przechodzimy do części pierwszej.
Że kiedyś, żebyś, nie wiem, zjadł trochę ziemniaków, to musiałeś iść do ogródka, czy tam na pole, wykopać, wrócić.
No. Wykopać.
No to wyrobiłeś te, tak jak teraz się robi te kroki, nie? osiem tysięcy, dziesięć tysięcy kroków, się liczy te kroki, to wtedy wychodziłeś to, co tam, prawda, zdobywałeś.
No tak, a teraz ci podadzą wszystko, nie?
A teraz po prostu otwierasz lodówkę, jesz, kroki niewychodzone i wtedy grubiesz, grubniesz.
Mm. Grubiejesz.
To, że dzisiejsze społeczeństwo staje się grubsze, jest absolutnie niezaprzeczalnym faktem. Dotyczy to zarówno osób w średnim wieku, jak i osób starszych, ale także osób młodych i dzieci. E, tak się złożyło, że nawet pisałem na temat tego pracę magisterską. E, dotyczyła ona właśnie otyłości wśród dzieci i niezaprzeczalnie statystyka jest taka, że jest coraz to więcej osób z nadwagą oraz otyłością, a cała tendencja jest taka, że tych osób będzie z roku na rok przybywać. A co dla człowieka oznacza nadwaga i otyłość? Jest to dość prosta droga do wielu chorób, między innymi do nadciśnienia, do cukrzycy typu drugiego, do chorób autoimmunologicznych, a także wielu, wielu, wielu innych chorób, które działają destrukcyjnie na nasze zdrowie. Oczywiście, teoretycznie mamy dwa wyjścia.
Ale ja uważam, wiecie, że jak ktoś jest gruby, to albo musi się z tym pogodzić, albo k***a, schudnąć, nie?
Z grubością są tylko jakby dwie postawy. Mówi, albo to pokochasz, albo musisz się odchudzić. <laughs>
Jednak moim zdaniem zaakceptować można wyłącznie fakt tego, że w danym momencie jest się otyłym lub ma się nadwagę, ale nie powinniśmy akceptować tego faktu, że ten stan będzie się utrzymywał przez nasze całe życie. Myślę, że tutaj ojciec Adam i ojciec Tomasz się ze mną zgodzą, że wszyscy jesteśmy przypisani do wielkich rzeczy, a żeby te wielkie rzeczy realizować, to powinniśmy być zdrowi, bo jeśli będziemy chorzy, słabi i na przykład otyli, no to bardzo ciężko będzie nam realizować tą naszą życiową misję, więc czasem po prostu warto, warto schudnąć.
Bo musisz się odchudzić.
Otyłość i nadwaga nie bez powodu rozwijają się tak szybko w dzisiejszych czasach. Obecny styl życia jest dość wygodny, tak jak zresztą ojciec Tomasz wspomniał. Dzisiaj w zasadzie, żeby dobrze zjeść, żeby zjeść wręcz za dużo, nawet nie musimy wychodzić z domu. Wszystko nam przyjedzie, nie musimy sobie nic przynosić, nawet nie musimy niczego przyrządzać. To, że styl życia współczesnego człowieka się zmienił, jest niezaprzeczalne, ale oznacza to dla mnie tylko to, że powinniśmy po prostu obecnie nabyć nowe kompetencje i zyskać nowe narzędzia do tego, aby tą dietę kontrolować tak, aby zachowywać prawidłową masę ciała. I zaraz zresztą więcej o tym opowiem.
I zawsze jak potem schudłem na przykład dziesięć kilo, zastanawiałem się, co się z tym robi.
W sensie, czy to się wysikuje? Przepraszam, tak, no ale no nie, no bo na przykład jak się na przykład jak dużo wysikałem, to myślałem, o kurde, chyba schudłem, bo tak dużo wysikałem.
No nie, ratunku.
No bo, no bo, no bo, no bo co się z tym robi? A ja już wiem.
No nie wiem, no. No.
Otóż osiemdziesiąt cztery procent tłuszczu zamienia się w wyniku chudnięcia w dwutlenek węgla i go wydychasz.
Ojciec Adam tutaj miał rację, bo osiemdziesiąt cztery procent tkanki tłuszczowej czy tłuszczu w efekcie spalania faktycznie uwalnia się z dwutlenkiem węgla, czyli wydychamy ten tłuszcz, tak można powiedzieć, a szesnaście procent wydala się z naszego ciała wraz z moczem, więc znowu ojciec Adam miał rację.
Jak się na przykład jak dużo wysikałem, to myślałem, o kurde, chyba schudłem, bo tak dużo wysikałem.
No nie.
No to wiemy, jak tłuszcz znika, ale czy na pewno wszyscy wiedzą, co się dzieje, że ten tłuszcz się w naszym ciele pojawia? O tym ostatnio troszeczkę opowiadałem, ale myślę, że warto tutaj jeszcze to tak szybko, szybko, szybko przypomnieć. Bardzo często mówimy o sobie, że mamy wolny metabolizm lub szybki metabolizm. Co tak naprawdę mamy na myśli, mówiąc o metabolizmie? Metabolizm jest to ilość energii, jaką nasze ciało jest w stanie przepalić, mówiąc kolokwialnie, w ciągu danego dnia. I oczywiście może być taki dzień, gdzie nasze ciało przepala dwa tysiące kalorii, może być taki dzień, gdzie nasze ciało przepala trzy tysiące kalorii, ale czasem jest tak, że po prostu zjemy dużo więcej niż spalimy. I wtedy wszystkie te nadwyżki kaloryczne nasze ciało odkłada najpierw w postaci glikogenu mięśniowego czy też wątrobowego, a potem, gdy jest tej energii naprawdę dużo, odkłada w postaci zapasowej tkanki tłuszczowej, która jest taką energią na gorsze czasy, gdyby nagle pożywienia było mniej. Żeby Wam to lepiej zobrazować, żebyście wiedzieli, o co mi chodzi, posłużę się przykładem. Na potrzeby tego eksperymentu użyję dwóch szklanek. Duża szklanka będzie symbolizować szybki metabolizm, a mała szklanka będzie symbolizować wolny metabolizm. Zaś woda będzie to energia, jaką dostarczamy w ciągu dnia. No i teraz tak, mamy duży metabolizm, który powiedzmy jest w stanie przyjąć bardzo dużo energii. No i generalnie ciężko jest, aby się nam przelało. Zaś gdy mamy do czynienia z wolnym metabolizmem, to tak naprawdę jeśli tylko troszeczkę przekroczymy ilość dostarczonej energii, bardzo łatwo nam się przeleje. Tylko w tym przypadku ta woda idzie sobie w dywan, w podłogę, a tak naprawdę ją pościeram, a w przypadku naszego metabolizmu, jeśli te kalorie się nam przelewają, to są one odkładane w postaci tkanki tłuszczowej i później wylewają się nam ze spodni na przykład.
Przyjmuje się, że jeden kilogram tkanki tłuszczowej podskórnej to ładunek energetyczny około siedem tysięcy osiemset kilokalorii, więc jeśli my systematycznie po troszeczkę jemy tu dwieście kalorii za dużo, tu trzysta kalorii za dużo, aż się nam zgromadzi suma siedem tysięcy osiemset, tak mówiąc w zaokrągleniu, to łapiemy kilogram tkanki tłuszczowej, czystej tkanki tłuszczowej podskórnej.
Dwie cienkie kromki ciemne z chudą trzy procent tłuszczu szynką krakowską i dwoma.
Możesz taką krakowską, naprawdę?
I myślę, że w tym momencie warto byłoby wyjaśnić jedną rzecz, która często jest jeszcze taka źle pojmowana, że to nie jest tak, że są jakieś złe produkty, że na przykład zjemy tłuszcz, to on się zamieni w tłuszcz. Tak naprawdę tyjemy nie od tłuszczu, nie od cukru, nie od węglowodanów. Tyjemy od nadwyżki kalorycznej, czyli jeśli zjemy za dużo i się nam to przelewa, to w końcu się nam to wszystko zamienia w tkankę tłuszczową. Więc kluczem jest trzymać odpowiednie proporcje, ale znowu o tym za chwilę. Dobrze, moi drodzy, myślę, że jeśli chodzi o część pierwszą i o kilka tych takich suchych faktów i statystyk i generalnie zrobienie takiego kontekstu, to mamy to za sobą. Możemy płynnie przejść do części drugiej i będę tutaj kierował moje słowa bezpośrednio do ojca Adama i ojca Tomasza na bazie tego, co mówili w swoim materiale.
Weszliśmy na dietę, czy ja wszedłem na dietę, ale też stosowałem na przykład głodówki, które są straszne.
Bo jestem od zawsze. Ja, ja tak mam, że jak na przykład jak się tam złamię, tak, też powiedzmy jestem na jakiejś diecie, się złamię i się nażrę, nie?
Moim zdaniem pierwszy błąd i idąca za nim wskazówka jest taka, żeby nie rozpatrywać wszystkiego przez pryzmat bycie na diecie i nie bycie na diecie, bo sam fakt tego, że myślimy, że teraz jestem na diecie, nie mogę jeść tego i tego, muszę jeść to i to,
Dwie cienkie kromki ciemne z chudą trzy procent tłuszczu szynką krakowską i dwoma.
Możesz taką krakowską, naprawdę?
to już jakby buduje w nas taki stan, że to jest tylko chwilowe, że my teraz chwilę będziemy na tej diecie, a potem jak ta dieta się skończy, zrobimy co mamy zrobić, to jakimś cudem utrzymamy te wypracowane rezultaty, a będzie można wrócić do tego, co lubimy najbardziej, czyli teraz chwilę pocierpię, a później do wszystkiego wrócę i jakby nie budujemy żadnych nowych umiejętności związanych z dietą i z odżywianiem się takim umiejętnym, aby te efekty utrzymać. Niestety, ale z tym powiązana jest też taka tendencja, że czasem po prostu jesteśmy na diecie, ale raz przegniemy, no to wtedy całe założenia runą i jemy do oporu, pijemy do oporu, no bo przecież jak już raz się złamaliśmy, no to przecież teraz już nic nie szkodzi, tylko trzeba jechać do końca.
Bo ja jestem radykał, albo Jem dotąd albo nic.
Trochę to jest tak, jakby ktoś cały czas przeklinał albo pił alkohol, poszedłby do spowiedzi, wyspowiadałby się z tego, później przez tydzień po prostu pilnowałby, żeby tylko nie przekląć i nagle raz by mu się wyrwało, to stwierdziłby, a dobra, to w takim razie już teraz do następnej spowiedzi to przeklinam, albo tam piję alkohol, bo przecież teraz to już mi nic nie szkodzi, poczekam na kolejną spowiedź. No a właśnie nie powinno tak być. No, czasem jest tak, szczególnie w diecie, bo już nie będę tutaj wchodził w problem alkoholizmu, ale szczególnie w diecie, że yy, czasem jak zjemy kawałek sernika, to obwinianie się z tego powodu i jeszcze dokładanie drugie tyle kalorii, bo przecież już złamałem dietę, jest gorsze niż sam ten sernik. Moim zdaniem, jeśli chodzi o kontrolowanie odżywiania, to nie powinniśmy mieć takiego myślenia, że teraz przechodzę na dietę, nie jem tego, nie jem tego, nie jem tego, uwielbiam to, ale po prostu muszę chodzić wokół tego z daleka.
Z chudą trzy procent tłuszczu szynką krakowską i dwoma.
Możesz taką krakowską, naprawdę?
Nie powinno to tak wyglądać. Jeśli nabierzemy mm, odpowiednich kompetencji i zyskamy pewne narzędzia do tego, żeby dietę sobie kontrolować konkretnie pod nasze ciało, na, pod nasz organizm, no to wtedy będzie nam dużo łatwiej, będziemy mogli jeść w miarę to, co lubimy, wedle jakichś y, określonych wytycznych i będziemy mogli zyskiwać na lepszej sylwetce. Y, tutaj bardzo często słyszałem y, odnośnik do pani dietetyczki, która kazała monitorować ojcu Tomaszowi to, co je, wysyłać raporty. Y, no i zazwyczaj jest to taki zabieg, że jeśli na przykład ojciec Tomasz wróci do niej za sześć tygodni, okaże się, że schudł, nie wiem, dziesięć kilo, wtedy pani dietetyk może sobie przeliczyć wszystkie te dni, ile ojciec Tomasz naprawdę jadł i wtedy sobie przeliczy, że o dobra, średnio jadł dwa i pół tysiąca kalorii dziennie, schudł, to znaczy, że dwa i pół tysiąca kalorii to jest u niego deficyt, czyli jeszcze nie wypełnia tej swojej szklanki wypełnionej energią. W takim razie spokojnie może tam jeść w okolicach dwa i pół tysiąca. No i to jest zazwyczaj robota dietetyka, ale my też jesteśmy w stanie robić to samodzielnie. W tym momencie jest multum aplikacji, nie trzeba tego liczyć na kartce, jest mnóstwo aplikacji i innych narzędzi, które nam to wszystko ułatwiają i zamiast ograniczać sobie wszystko, co lubimy, to przecież można przyjąć taką proporcję, że jemy dziewięćdziesiąt procent zdrowe, pełnowartościowe produkty, a dziesięć procent naszego dziennego jedzenia to jest jedzenie, które nam smakuje, które lubimy, które jest takim jedzeniem, powiedzmy, rekreacyjnym. Oczywiście warto, żeby te dziesięć procent było w całym tym naszym zapotrzebowaniu kalorycznym, czyli nie jest to dodatek, tylko zawiera się w diecie.
I dzięki takiemu podejściu jesteśmy w stanie być na diecie tak naprawdę cały czas, bo jemy coś, co lubimy, jemy coś, co nam smakuje, tylko jemy to w odpowiednich ilościach, tak żeby utrzymywać prawidłową masę ciała i jakby kontynuować drogę do swojego określonego celu. Jeśli ojciec Adam ogląda ten materiał, to pewnie sobie myśli tak: Damian, chłopie, jakie liczenie kalorii? Ty mi mówisz o liczeniu kalorii, jak ja wszędzie jeżdżę, czasem zjem to, czasem zjem tamto, yy, jestem w różnych miejscach na świecie, jem przeróżne potrawy, jak ja mam to wszystko policzyć?
Mm. Bardzo dobra.
No właśnie, na początku oczywiście byłoby to bardzo ciężkie, żeby liczyć jakieś takie skomplikowane potrawy, ale jeśli ojciec Adam jest w Polsce i je sobie rano owsiankę, no to przecież ta owsianka to jest nic prostszego. Po prostu ważymy sobie te produkty, których używamy, ważymy płatki owsiane, ważymy mleko i ważymy owoce, i wpisujemy w aplikację i już wiemy, ile zjedliśmy. I teraz jeśli zaczniemy sobie od owsianki, to później będzie łatwiej, żeby policzyć kolację, a jak sobie poćwiczymy na takich prostych domowych produktach, to potem, będąc gdzieś na mieście, na przykład w Polsce, dużo łatwiej będzie oszacować sobie to, ile czego jemy. No a później no to po prostu krok za krokiem coraz to wyższy level i będziemy w stanie liczyć także inne posiłki, więc no grunt to zacząć od najłatwiejszej opcji, a później prakty- w praktyce wszystko wyjdzie. A jeśli chodzi o te wszystkie okazje, gdzie trafia się coś pysznego do jedzenia i nie da się tego policzyć, to przecież są inne zabiegi, bo y, warto jest wiedzieć, że y, kaloryczność nie powinniśmy jej liczyć tylko z perspektywy jednego dnia, ale tak naprawdę z perspektywy dłuższego okresu czasu. Więc skoro przykładowo powinienem jeść codziennie dwa tysiące kalorii, ale dzisiaj zjadłem trzy tysiące kalorii, to jutro mogę zjeść tysiąc pięćset, pojutrze tysiąc pięćset i już mi się wszystko wyrówna, więc warto patrzeć na to w taki większy, globalny sposób, a nie tylko z perspektywy jednego dnia. Mało tego, były nawet takie badania, że część Amerykanów tyje tylko raz w roku, czyli cały rok utrzymują w miarę tą samą wagę, ale jak na przykład mają święto Dziękczynienia i przez parę dni jedzą pod sufit, pod korek, no to są w stanie przybrać na przykład trzy kilo w ciągu tygodnia, bo tak dużo zjedli. No i teraz to trzy kilo już nie zostaje zrzucone później, bo te kalorie się nie wyrównują i tak z roku na rok, z roku na rok, po pięciu latach możemy mieć już piętnastkę do przodu i nie wiadomo, skąd się to wzięło.
Grubaski zawsze oszukują.
To była taka pierwsza moja wskazówka, czyli żeby zająć się tym, ile tak naprawdę jemy, ile jest tych kalorii, jakie tam są makroskładniki, ile białka, ile węglowodanów, ile tłuszczy.
I żeby zdobyć troszeczkę wiedzy w kontekście tego, jak to wszystko w ciele działa, potem zdobyć troszeczkę wiedzy, jak to działa w naszym ciele, później sobie to wszystko przećwiczyć i zyskać kompetencje na całe życie, bo tak naprawdę wystarczy się trochę przyłożyć i skoncentrować na tym, a potem wszystko się dzieje samo i jest łatwe i jest przyjemne, więc po prostu poświęcamy dwa miesiące, a później możemy na tym jechać całe nasze życie, więc warto. I to była pierwsza moja wskazówka. Druga wskazówka dotyczy tego, że redukcji, szczególnie gdy mamy do zrzucenia na przykład pięćdziesiąt kilogramów, mało kiedy da się to zrobić na raz. No bo powinniśmy podjąć pewne kroki i oczywiście ta waga na początku spada, ale później bardzo często jest tak, że wskutek adaptacji metabolicznych, wskutek tego, że nam się już mniej chce, jesteśmy bardziej rozdrażnieni tym, że po prostu jemy mniej, no to w pewnym momencie postępy się zatrzymują i wtedy warto jest przejść ten okres mądrze i zamiast na przykład wracać do wszystkich starych nawyków, to czasem robi się tydzień przerwy od diety, gdzie zaczynamy jeść nie za mało, ale mniej więcej tyle, ile nasze ciało potrzebuje. Czyli znowu odniosę się to do cyferek. Powiedzmy, że nasze ciało chętnie jadłoby dwa i pół tysiąca kalorii, żeby ani nie tyć, ani nie, nie chudnąć, więc zaczynamy jeść dwa tysiące kalorii, zrzucamy, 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 zrzucamy i nagle już nam przestają iść efekty, to możemy przez tydzień, przez dwa tygodnie jeść sobie po dwa i pół tysiąca kalorii, czyli dodać albo jeden posiłek, albo zwiększyć objętość tego, co jemy, no tak, żeby troszeczkę więcej jeść, ale nie za dużo. Wtedy sobie odpoczniemy, hormony się ustabilizują, będzie nam dużo łatwiej, żeby znowu wrócić do diety. Nawet jeśli tam złapiemy dwa trzy kilo, to nic nie szkodzi, to tak naprawdę ciało nam za to podziękuje, bo będzie nowa energia i nowa moc do tego, żeby działać. I czasem takie pięćdziesiąt kilo nie powinniśmy zrzucać właśnie w wyniku postu dwudziestodniowego, tylko na przykład powinniśmy sobie to rozbić na cztery mniejsze etapy. Powiedzmy, pracujemy sobie, nie wiem, sześć tygodni, później dwa tygodnie przerwy, znowu sześć tygodni, dwa tygodnie przerwy i dzięki temu tak naprawdę zajedziemy dalej. Bo to jest troszeczkę tak, jakbyśmy mieli do pokonania wiele kilometrów samochodem, no to oczywiście możemy sobie wsiąść, jechać regulaminowo sto czterdzieści na autostradzie, robić sobie przystanki i spokojnie dojedziemy do celu. Ale możemy też wsiąść, nalać do pełna, wcisnąć pedał gazu do dechy, jechać dwieście i niestety rozbić się na pierwszym zakręcie, no bo wiadomo dlaczego. A z odchudzaniem jest właśnie tak. Lepiej wolniej, spokojnie i rozbić to na etapy, niż za szybko i jednorazowo.
Mm.
Bardzo zdrowa.
Wskazówka numer trzy. Tutaj często y, panowie wspominali, że lubią zjeść coś słodkiego, coś niezdrowego. Y, no to jeśli wiecie, że chcecie sobie coś takiego zjeść i po prostu to jest taka zachcianka, która was tam pili, to umówcie się sami ze sobą, że to zrobicie, ale za piętnaście minut. Jest ogromna szansa, że w momencie, jeśli to byłoby takie typowe zajadanie, na przykład smutku, to za piętnaście minut już po prostu o tym zapomnicie i się wam nie będzie chciało. A jeśli to nie zadziała, to mam wskazówkę numer cztery, bo jeśli macie problemy ze słodyczami, to najlepiej tych słodyczy w domu nie mieć. Po prostu nie kupować, a jak wam ktoś da, to oddawać komu innemu. I wtedy, jeśli się wam zachce zjeść coś słodkiego, no to po pierwsze możecie odczekać piętnaście minut, a po drugie po tych piętnastu minutach trzeba będzie iść do sklepu, żeby sobie to kupić. Istnieje ogromna szansa, że nie będzie się wam chciało po to iść. Jeśli macie w domu szafkę pełną słodyczy i liczycie, że ona sobie po prostu tam jest, ale wy nie będziecie nic stamtąd jeść, to gwarantuję, że nie będziecie jeść, ale przyjdzie moment, gdzie podejdziecie do szafki i zjecie wszystko. Więc jest takie powiedzenie, że jeśli nie chcesz się przewrócić, to nie chodź tam, gdzie jest ślisko.
Więc ja dzisiaj, ja Adam Szustak, ja nowa langusta, ja nowa cała dzisiaj, w sensie ja dusza nowa, yy, zamierzam na nowo zacząć walczyć o siebie i starać się i się nawracać i szukać bliskości Pana Boga i się odchudzać i w ogóle wszystkie inne rzeczy.
Moi drodzy widzowie, myślę, że wczułem się tutaj w tendencję kanału Langusta na Palmie i ten materiał wyszedł jakiś bardzo, bardzo, bardzo długi, ale mam, na mam nadzieję, że ktoś tutaj z tych porad skorzystał, a być może nawet ten materiał dotarł do ojca Adama i ojca Tomasza. Jeśli tak, to bardzo serdecznie pozdrawiam i dziękuję za to, co robicie w internecie, bo sam na tym bardzo mocno korzystam. A tymczasem żegnam się z wszystkimi widzami. Do zobaczenia i widzimy się już niebawem w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć!
Idźcie na obiad w pokoju Chrystusa.
<laughs> Bogu niech będą dzięki.
Pa, pa!